<laughs>
Face to face random. Ale nie, ostatnio na przykład jest chyba...
Kamaji, Kamaji.
VPN, VPN.
Montowałem taki jeden, o, VPN Player. VPN Players, tak jest, VPN Players. A tak swoją drogą to <laughs> ostatnio montowałem taki bardzo ciekawy parkurek z tobą, Paksik.
Izak? Mój. O, popchaj mnie, popchaj mnie.
I tam dużo przeklinałeś, bardzo.
Ja? Ja nie przeklinam.
Bardzo dużo przeklinałeś.
To nie byłem ja. Ola, nie tędy.
Byłeś bardzo ty.
O kurde, jednak
Jak nie tędy? Oczywiście, że tędy.
myślałem, że się tego nie da zepsuć.
<laughs> Ola nie tędy, na jakimś pewniaka jeszcze chciał ją obrazić, no nie mogiem, no.
Tak szczerze. To nie ten.
Pa!
Nie, ja też.
Nie,
O, ja też.
Przeżyłem. O, jak...
No czemu to samo auto? Halo, random miał być.
O, dobra.
To samo.
Czy ty jesteś poważny?
Puścika możesz teraz łapać.
To może być ten, wiesz, klasyczny random, który nie pozwolił nam przejeść.
Czyli wszyscy wypadli. <laughs> Jak? A.
No nie. Ten samochód nie jedzie do przodu!
To będzie na wszystkie słowa.
Lisek wypadł.
A.
Co to jest chyba jakiś nowy samochód w ogóle, ten co ja nim jadę.
A.
Nie, chyba nie jest.
Nie, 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 nie.
No powiem ci, że nigdy nim nie jechałem, on tak się ślizga, że on na boki normalnie Trzymam prosto.
Nie, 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 to jest normalny. No, pojedziesz se.
No ja chcę prosto w lewo. No widzisz, że on się nie, to nie rusza w ogóle, to jest ja zero.
Bo to jest muscle car, bo to jest muscle car, kolego.
Ale
Prawda?
Muscle car.
wydaje mi się, że już takim jeździłem.
O, Banshee GTS. No i to jest to.
No nie żartuj. I rower.
<laughs> Rower, no i nieźle. Chyba wygrywam, co? Pa!
Nie, pa.
Już się gonię.
<laughs> Dawaj tam, naciskaj te klikacze, ciskaj.
Pasuję.
Ja ziomal do mnie napisał na tym, na TeamSpeaku.
Wypadłem, kurwa. Co napisał?
Nie wiem jeszcze, ale za chwilę mu powiem, co...
Ja mogę go... No to może wbijać, nie? Czy nie?
No może wbija, ale teraz nie, teraz nie, teraz moment.
Im więcej osób, to lepiej, nie? Teraz nie. O. O, dzisiaj oglądałem, jak się śmieciarki robi. A to nie jest śmieciarka!
Co? Co? Co ty powiedziałeś w ogóle? Co? Oni się oglądają, jak się śmieciarki robią?
Ja dzisiaj oglądałem, jak się śmieciarki robi.
Totalnie nie powiedziałeś tego.
To nie.
<laughs> Nieprawda.
To zobaczyłem, że to nie jest śmieciarka.
Aha, okej.
Ej, ej, ej!
Nie rób tego.
Ej, ej, ej!
No kurwy jebane, no! Da się tam dławi
Ale on nie...
Hamuj!
znowu.
Ale 2 minuty 20 sekund. Ja nie przeklinam, nie, nigdy. Nigdy nie przeklinam.
No bo jadę rowerem, no. Jestem na punkcie trzecim, a wy już pewnie piąty albo siódmy.
Piąty, ale to jest
Czwarty.
No, super.
piąty.
No to jeden do przodu.
No to jeden do przodu.
Mam trzeci! Umiecie liczyć?
<laughs> Ale do przodu, do tyłu tylko jesteś o jeden, na przykład takiej Oli czy Liska. Ode mnie dwa, ale to przecież nie dużo, no.
Wal się, szmato.
Bij Sheparda!
Ale cię zrobiłem, o Boże!
No.
Jezus Maria, ale nie wiesz co...
Ale tylko dlatego, że to nie skręca.
Nie sądziłem, że mi się to uda. Naprawdę myślałem, że już wypadam. A jednak.
A jednak.
Takie tondo rondo zawali.
Witeru.
Nie.
A, jakieś gówno fajne, a nie takie gówno niefajne.
<laughs> Co?
Że chciałby lepsze gówno, ale...
Wiem, bardziej chodziło o formę wypowiedzi.
Won.
Też mi się zdaje, że o tym mówił.
Nie przeżył.
Dzień dobry.
No jeszcze przeżyła, oczywiście.
Ma.
Dzień dobry. Złapałem waszą... Nie, złapałem waszą dwójkę.
No już mi się nie chce. Możemy już Enshrouded grać?
Nie. <coughs> Złapałem waszą dwójkę.
Tak, zaraz my dostaniemy
Nice.
Widzisz, Paksik?
rower.
Tak, na pewno tak będzie.
Złapałem.
Albo
Czekam, czekam. Mhm.
koparkę taką, co
Mhm, tak.
Ale ja coś czuję, że ty to wygrasz tego face to face'a i powiem...
jedzie bardzo wolno. No.
Ale pieprzycie głupoty.
A. No, tak, no jojczała. Ale, o, rampa. <laughs>
Ej!
No, super. Fajnie. Tak to nie było.
Nie, no po co to robisz? Po co to robisz?
No nieźle.
Głuptaku.
No dobra.
Jak ono tam spusiako...
<laughs> Co się dzieje?
<laughs> Co ty robisz? Co ty robisz, debilu?
No wypadłem!
Ale to było teraz, stary, that's on you. That's on you fully.
Nie, no teraz była walka, po prostu chciałem cię, wiesz.
<coughs> A ja cię chciałem właśnie zostawić, uniknąć, nie chciałem walczyć z tobą.
No ja chciałem przeskoczyć. No, siema.
Uuu! O,
No
Nie wierzę.
dzięki.
i chciałeś syk.
Wypadł.
Kto wypadł, czy Shepard powiedziałeś?
Lisek wypadł.
O, what the shit, co tu się...
Shepard? Nie.
A. Wypadły? <laughs>
Nie, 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 nie.
O nie, nie, kolego.
Jest G, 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 G. Pa.
Jest G?
Młody G z Gdyni.
Jest G? Powiedział?
Nie, rampa. Elo.
Jak ty... Nie.
No właśnie, on jest w Gdyni.
Bo to Trójmiasto, a nie São Paulo. O, przepraszam.
No właśnie.
Co?
Właśnie, już uspokój się.
Dzień dobry.
Skupiałem się na mnie, a nie mogę do Sheparda dojechać i go bić.
Dzień dobry.
No za wieśniaki dwa.
Teraz go bij.
No przecież jak? Przecież ja się z nim biję!
Bigo, bigo.
No przecież ja się z nim biję, co ty gadasz?
Teraz go bij. Bigo, bigo.
Pa!
Wszyscy przeżyli.
<laughs> Nie? Lisek może? Nie?
Nie, przeżył, przeżył.
<coughs> Ale...
O, ja Liska wyprzedziłem.
No patrz, tak płakał, a on jest na trzecim miejscu.
<laughs> Ale mówiłem, że tak będzie. Totalnie mówiłem, że tak będzie.
Nie moja wina, że jesteś słaby, Lisek, no. Ja rowerem jechałem i jestem przed tobą, rozumiesz to?
<coughs> No też mam taki rower, tylko troszeczkę szybszy.
Chciałem ją, ale jest szybsza.
Ale mnie zawiało.
Mhm.
Daria.
To on jedzie rowerem? Ola, musisz.
Troszeczkę innym rowerem.
Podkryciem. Okłamał.
No, to jest taki trochę
No kłamał.
No i okłamał.
inny. O, a teraz czołg.
No beka, czołg dostał.
Ale to ten gorszy, on nie wysadza.
O, rampa.
O, masz rampę, no to niedobrze.
Mhm.
Ola.
A, Ola. Aha. No dobra. Sprawdźmy to.
Sprawdźmy to.
No ale rampa nic nie robi.
I think I will lose.
Sprawdzam!
O, idealnie, pa!
O, o, o. Ole przeskoczył!
<laughs> Widziałeś to?
O Boże.
What the shit?
O
Czemu to?
Łobaben.
Jezusie Mario.
Obróciło mnie.
<laughs>
Beznadzieja.
O, znowu motor.
A co ty masz, Lisek?
Nie tylko Karina, ale mnie po prostu na respie obróciło.
Karynę jakąś dostałeś?
No, no tak. Żola to Karyna. <laughs> Lol.
Co?
To prawda akurat.
<laughs>
Tu. Ola wypadła?
Tak?
No.
No.
Dlatego, że usłyszała, że jest Karyną. Na pewno dlatego.
Chyba ją. No co to za...
To jest Dominator? <coughs> Since when?
Pip, pip. <coughs> Ale mi się...
A. <coughs> Co, czym ci się odbija?
A, żyła. Nie odbija, kaszle mi się.
A czym ci się kaszle?
Kaszlem?
Ale nie, możesz flegmą na przykład.
Nie wiem, czym się kaszle. Nie, suchy, suchy, suchy kaszel.
Ja właśnie dzisiaj miałem suche, ale właśnie teraz kaszlem tak mokrutko. Nie fajnie.
Cześć.
Oliverek wysłał zdjęcie, że nic nie robi.
O ty kur... To co nic nie robi?
A mógłby z nami grać. Liverek.
A, liwerek.
Mógłby grać.
No właśnie.
No.
Ja mówiłem. Ja mówiłem.
Bardzo ładnie. Brawo, Lisek.
A ja się <laughs> O Boże. Ale chociaż i tak, fajniej by było, jakbyś wywalił, ale wydaje mi się, przed samym punktem to byłoby takie... I bardzo ci dobrze, frajerze, ty denty jeden.
Miałby co montować, nie?
Ty co ty robisz, Ola?
Już drugi za tobą. Frajer denty.
No, uspokój się!
<laughs>
Ty, o, o, o,
Może bo ona od tyłu potrafi.
Ty, bo ty mu pomagasz, Ola.
o! No!
Już nie.
Jak ty go przyspieszyłaś, jak nie wiem, jak coś.
Nie, nie! <coughs> Zostaw.
Dalej.
<laughs> Ty co ty tu?
To też jest jakiś nowy samochód.
A, on ma nowe samochody teraz.
Dodali nowe auta?
No, wydaje mi się, że tego auta nigdy nie widziałem.
Nie.
Wygląda jak taki Aston Martin dziwny.
Lisek na wszystkie auta, które nigdy w życiu nie widział w GTA, mówi nowe.
No i Ola Asfalty jest pierwsza.
Bo cię wywiozłam.
Co?
No Ola Asfalty jest pierwsza, tak.
Super.
O k***a, nie.
Sama wypadła.
<laughs>
No już nie.
Już nie.
Pa.
O. Ale co?
No cmoknęłem go. Przyszłem. Uła.
Rozumiem.
Wygrywam?
No jasne.
Co ja robię dzisiaj?
Ty wypadłaś znowu?
No tak trochę.
Mhm.
Wygrywam w sumie. Ale ładny ten samochodzik jest, bardzo go lubię.
Jaguar?
<coughs> Jugular, no.
No.
Pa.
Nie ma.
<laughs> No nie, znowu to! Gówno.
To byś dostał koparkę.
Cancer. Nie mów tak.
Byś dostał dwie koparki.
No i teraz to już jesteś niemiły bardzo. Nie! <laughs> Ale widziałem, jak bardzo chciałeś to zrobić. Nie.
Walnąłem Olę i wyleciała i tepnęła z powrotem.
Co?
Oszustwo.
No,
Ale tam się zapowietrzył.
No bo normalnie walnąłem Olę, patrzę, że wylatuje i ona nagle się tepa i jedzie dalej prosto.
nie walnąłeś. Nie walnąłeś.
Mówię, fajnie.
Nie walnąłeś.
No. Fajnie.
No i nie walnął. Reinhardt. O, Ola Oleńka zaraz za mną. Który masz punkt, Ola?
Mhm.
Ola Oleńka odeszła
17, nie?
Co?
stąd.
Ty masz 17, nie? O.
Na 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 na, może to błąd.
No i dałeś.
15.
A. Że jestem okrążenie do przodu, okej.
Jesteś.
O kurde!
<laughs> Odostałeś?
Ale... No, ja sam se dostałem, wiesz?
Ło.
<laughs> To ja sam wymierzyłem karę tam, wiesz. Ała.
No rozumiem, rozumiem.
Oj.
Wypadł! On wypadł!
To mnie tak podbiło, że mnie wywaliło.
Jakby...
On wypadł normalnie, no.
O, no, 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 kolego, nie, nie, nie.
Tak, ta gra jest zła dzisiaj.
<coughs> Jest bardzo dobra.
Nie.
Na razie.
Nie, ja jestem z Paxem w tym momencie.
No, to ty jest.
Paksem?
Tylko Enshrouded.
Nie.
Ale nie obrazisz się, Shepard, jak jakąś grę zagrałem bez ciebie?
Nie. No bo teraz jak mnie nie ma, no to nie.
Valheim? A Enshrouded co gramy? Panowie i pani? Panie i panowie?
Enshrouded.
Pan i pani?
Wydupcaj!
Nie umiem mówić!
Enshrouded.
No panie, no właśnie, pani, pani. Państwo możesz powiedzieć, będzie prościej.
O, państwo, no jo, ten już skończył, bo jedzie już
No.
<coughs> See?
śpiewać.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.